Selfie hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross, so why? I'm an albatross.
MrAdamo15, kiszonkowy głos w internecie, zapraszamy.
Ale ja oram.
<laughs>
<laughs> Siemaneczko, z tej strony MrAdamo15, jest ze mną Brączek, który sobie orze gdzieś tam.
Ej, chodź tu.
I Miki.
Czemu tu kurwa mać nie ma płotu?
Siema. Ja jestem, cześć, cześć.
Tak, Brączek jedyny kulturalny się przywitał.
Cześć. Ale czemu to kurwa nie ma płotu?
A pójdź tu pod. A widzisz. A widzisz, bo to miejsce robi za furtkę.
Co za
Mhm.
Ej, co za nieumiejętny człowiek tutaj kosił.
Słuchaj, nie wiem.
Nie ja.
A nie, Miki przypadkiem. Nie, a możemy to nawet kosić. Dobra. To ogólnie dzisiaj kiszoneczka na bogato.
Halo, halo, ja tutaj oram.
Zaraz tam do Brączka pójdę.
Chyba nie pryskane pole, ale dobra.
To Miki sobie tu będzie na razie kosił. Ja pójdę pokazać wam Bronka. Bronek.
Ja pierdolę, coś mleczko spadło.
<laughs> Ta.
Boże święty.
Serio?
Nie, czekaj, stoi, myślałem.
Ogólnie dla wszystkich widzów Brączek po prostu chce zmrozić ptasie mleczko, żeby spadało na dół.
Ale wiesz, że jak się zamrozi rozpuszczoną czekoladę, potem sraka jest?
<laughs> Jako sople lodu.
Jo?
No.
Ale beka, ogólnie fajny widoczek to jest.
Najwyżej, co tam? Straki nigdy nie miałem.
Fajny widoczek to jest na was.
No chujowo, nie lubię tym się. Już się u siebie naciąłem.
Szczerze?
Ale Adam...
Ja właśnie pierwszy raz tnę i jestem ciekawy, jak to w ogóle wygląda. Dobra, Brączkowi nie będę...
Ej, Adam, dobra, weź już jedź, bo ja tutaj będę sobie...
Tak, wiem, nie idę za tobą, ja tylko chciałem cię pokazać. Ale nie idę już za tobą, żebyś się nie denerwował. Dobra, Miki, to ty byś kosił naokoło, kosimy?
No tam na poprzeczniak trzeba będzie wyciąć, potem będzie można przez środek, nie? Tylko najpierw...
Ja już drugi let's play z rzędu oram.
<laughs>
Oj tam, oj tam. Widzowie na pewno to zauważą, cię pochwalą.
Masz prawo już, tak?
Wiesz co, ja to osę tak zrobię.
No a jak?
Tak, tak i tak.
<clears throat>
I ogień na tłoki.
A ogólnie jak to ptasie mleczko spadnie, to ja to będę ze śniegu zbierał.
Dobra, to się powiem wytnie.
Co? Ptasie mleczko się wytnie?
Nie.
Ja.
<laughs> Tutaj kiszony, ale Jezus. Jak to dziwnie łapie.
No, to tak trzy rządki bierze przeważnie, ale czasem cztery.
Nie, ja powiem ci, że mnie bierze 4, ale muszę tutaj pilnować jedną stronę, bo... O.
Ja wolę brać trzy, ale się nie martwię.
Ja tu muszę uważać, żeby ten rant tutaj, ten kancik tak ładnie brać, ale dobra. Brączka widać z oddali, Mikiego widać też, Miki tam się bawi. Miki tam ma fajnie, bo ma fajną przyczepę, ja to tam tak będę się trochę męczył.
Ej, mogę orać na wstecznym?
A rób co chcesz.
Ja mam fajną, ty masz skrętną w oś, no w sumie masz cofanie trochę gorzej, ale...
To by łatwiej skręcać, ja będę musiał troszeczkę uważać przy skrętach, żeby mi
Żeby ci nie agresywnie.
nie urwało, <laughs> żeby było nie agrojebnie.
Już na trzecim let's playu on jest, ten to ma dobrze.
<laughs>
Darmowa reklama.
Miki, co skosi, jaki klinik, nie no. Grubson.
On jest obcykany już w tym.
<laughs> Dobra, ale Miki teraz już nie wycinaj aż tak bardzo.
A czemu wy kosicie ten kukurydza, który jeszcze rzepak stoi?
Bo rzepak to jest swoją drogą.
Adam, cofnij się, bo ja tu muszę teraz się, wiesz.
To jest jakaś późna odmiana?
Tak, rzepak to jest <laughs> ten, no, jesienny. Jesienno-zimowy.
Kurwa.
Ale jest rzepak wiosenny.
Na razie to my tutaj się będziemy bawić. Dobra, Miki.
A rzepak wiosenny? Co to jest?
No jest. To jest rzepik chyba się nazywa.
A rzepik, ale nie, zawsze ten lubię jak wiosnę rzepak, tak że fajnie żółto wszędzie jest.
Ale śmierdzi rzepak zawsze, jak kwitnie.
Śmierdzi?
No nie czułeś nigdy rzepaku jak ten?
Nie wiem, u nas nie ma dużo rzepaku, ale jak jechałem na wycieczkę przez Polskę, to wiesz, wszędzie żółto, nie?
Będziesz cofał.
A, bo gorszyca, nie?
Nie wiem. U nas to łubik to bardziej.
Nie wiesz, jak gorszyca kwitnie? A, no Lubin będzie miał w tym roku, zobaczymy.
Będziesz łubin siał? Uważaj, Miki, ja tu sobie przefrunę.
No, 7 hektarów.
Uważaj, uważaj, stój!
Stój!
Gdzie się wyjebał?
Się pcha na trzeciego, poprzeczniak to wytnij.
Na ósmego już.
Myślałem, że mi właśnie poczekać, ja bym sobie przeszedł ładnie.
Wytnij poprzeczniak, a ja tam jadę na prostą.
Dobra, to ty jedź sobie. Czym dalej od ciebie, tym lepiej.
No właśnie.
Czym chata bogata, tak Bóg Kubie.
<laughs> Ta, to było dobre.
<laughs> Jak Bóg Kubie, tak... Poczekaj. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubajczykom.
Ja, naprawdę.
<laughs>
No więc tak.
Jutro już choinkę, ja jeszcze Wigilii nie ubrałem.
<laughs> Właśnie.
Kasper, Melchior i Bakłażan.
<laughs> O, mamy... Co ty, Brączek, w ogóle, że się tak zapytam? A, obracasz. Ty jakieś w ogóle wygibasy pierwszej klasy robisz, że...
Jakiś problemik?
Ja nie, fajnie mi się nawraca tutaj.
No, problemik.
Ja muszę co
Problemik
Na ryneczkę.
chwilę spoglądać na ptasie mleczko.
to mi się kojarzy z tym. Jak tak ktoś zdrabnia jakiś problemik, coś takiego, to mi się kojarzy tylko z tym 1000 ruczynków.
Stoi. Ej, ty, nasza pani od chemii zawsze ten, no jak czyta, nie?
Kurwa lagi.
To tak Mateuszek, Kubuś, tak wszystkich, nie? I zawsze mówi, zamiast zeszyt mówi kajecik.
<laughs>
Franiula.
Kajecik, u nas też jest takie. A to jak Bogumiłek?
Nie ma Bogumiła u nas w klasie.
A jakie jest takie dziwne imię u was w klasie?
Kajetanek? <laughs>
Najdziwniejsze.
Kajeta. Dzikuś?
Kajtek, to nie będzie Kajetanek, tylko Kajtek.
Czekaj, najdziwniejsze imię?
No?
<laughs> Dziku.
No czekaj, daj mi się zastanowić.
Ale ty, a jak on wolno jedzie ten Deutz.
Najdziwniejsze to nie wiem, takie...
Nie ma chyba.
Hubert jest dziwne? Nie, chyba takie normalne, nie?
Nie.
Hubercik.
Nie, u nas też jest normalne. Mówię dziwne, to w sensie tak jakieś, wiesz, Bogumił, Bożydar.
Boże,
Bożydar. Nie, Bożydar to jest naprawdę imię po prostu nie z tej ziemi.
ej, a może być Żydabor?
Wacław. <laughs> Jak?
Żydabor.
Tak samo jakby mówić Żydabor, to Holokaust też.
Żydar. Żydar.
Nie, wybaczcie, ja nie lubię Żydów.
Boś.
Nie, serio.
W ogóle widziałeś jakiegoś Żyda?
No, miałem wykład nawet o Żydach.
A wykłady to wieś.
No ale Żydówka prowadziła, nie?
O Jezus.
I ogólnie mieliście powiedzieć, że nam się Żydzi kojarzą, to wszyscy, kurde, spalenizna albo coś.
Dlatego pojechaliście do Oświęcimia?
Nie, no to nie było Oświęcimia, to było w Warszawie. Muzeum Żydów Polskich, coś takiego.
O Jezus święty, gdzie was zaprowadzają dzieci kochane?
To taki, to był taki Oświęcim beta w Warszawie.
<laughs>
Albo alfa.
To testy jeszcze, wiesz.
Alfa, beta i omega chyba.
Jeszcze piecem rozgrzany.
<laughs>
Dopiero, wiesz, palą, no spoko.
O, będzie długo koszenia tutaj. Boże święty.
Nie, no już będzie szło, jak na prostą wyjedziemy, to jest dobrze, to najgorzej poprzeczniak jest, nie?
Zaraz przyjadę pługiem, to wam pomogę.
Więc tak wjechać tutaj.
Albo tam kronem wpadnę.
Nie no, ale bierzemy razem w sumie 6 rządków, więc nie jest źle, Adam, no.
Ja biorę 4.
<laughs>
No,
A dobrze wam sypie, czy nie?
No tak da agresywnie.
szczerze? <laughs> Ja mam chudy włączony, a mam tak normalnie mało na tym, że nawet nie chcę na to patrzeć.
Ja mam 23%.
Adam, ty ledwo idziesz tym dojciem.
No, wiem.
Ja mam 7,5 tony.
On jest kurde słabiutki nawet. Pod górę on jest słaby.
On ogólnie jest słaby.
No jest 150 koni, co jest też.
Taki szanka ci nawet nie dolatuje do przyczepy.
Jak nie dolatuje? Jakim cudem nie dolatuje, jak ona jest na tylnej burcie przyczepy? Wytłumacz mi to.
Co kurwa?
No, u niego tak widać jest, u nas tak nie będzie widać.
No zobacz. Zobacz, jak nie fajnie, tak pod koniec burty, prawie pół burty już tam z tyłu zasypane jest.
Słuchaj, nie widzę, za daleko jestem.
<laughs> No chodź, przyjdź. Podrzucę cię. Będzie do agrosypie. <laughs>
Więc chodź, zostań na noc.
Ej, Miki, na którym ty polu wycinałeś drzewo?
No.
Tutaj, nie?
Na tym, tak właśnie.
Gdzie ja oram?
Możliwe.
Tak, właśnie tak, na tym, bo on właśnie tam kosił i ja mu tam postawiłem drzewo na środku.
No może.
A jak ty postawiłeś to drzewo?
No kupiłem.
Normalnie.
W obiektach.
Kupił drzewo? A, da się?
Kupił w obiektach, a ja się przez pół let's playa męczyłem, jakim cudem to drzewo na środku, wiesz, znalazł gospodarki.
Bez kitu.
Przecież tam była pusta gospodarka, tam jakimś cudem ten, potem 7,5 tysiąca.
Ej, to ile to drzewo kosztuje? A to, no właśnie, weź na to tak.
Adam weźmie za 10 tysięcy każdej
Nie, nie, nie dam. Ja już wam nie daję. Wiesz, ile widzów mi pisało, że nie dawać Mikiemu w ogóle <laughs> pieniędzy, ani piły,
sztuczkę magii.
No ale to Mikiemu, a co?
ani niczego.
A Brączkowi właśnie, o.
Ja nie Miki.
O.
Ale ja to i tak bym się...
Ja muszę skoczyć po olej do Ursusa.
O Jezus, a mnie rzuciło bokiem.
<laughs> Weź tego Agrola.
No, agrojebnie.
<laughs>
<laughs> Jezus. Ogólnie takie śmieszna ta kieszonka, kurde, powiem wam szczerze, że... Aż mi go przydusiło. O, kopci, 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 kopci.
Czemu śmieszne?
Bo się śmiejemy.
Bo ja tak wolno jeżdżę, a pierwszy raz tak koszę.
Ja nie lubię tym kosić.
Też niekoniecznie. Ale i tak przynajmniej dobrze, że można naprzód, nie?
Szczerze?
I tam.
Ale najlepiej, właśnie lepiej, że to jest naprzód niż to z tyłu, ta jednorzędowa, nie?
O Jezus, jednorzędowo na pewno mnie tu nie kosił.
No.
A ta, co była w 13, to w ogóle masakra, ta doczepiana.
No, to już było lipa.
Tam to w ogóle raz brało, raz nie brało.
Ale wiesz, to było samo to, że musiałeś pod tył mieć, nie? A tak to tu naprzód to jeszcze w miarę, no.
No tutaj jest fajnie, bo tak naprzód i wiesz, nie męczysz się tak.
Nie męczysz się z tym odczepianiem, jak musisz jeździć jeszcze tą przyczepą.
No.
O Jezu, jak mi się fajnie kamera skrzywiła, ty.
Znaczy na dwie to i w miarę wydajność jest, no nie ma co, no.
Jakby tak chciał, wiesz, grać realnie, no to na kronę nie stać troszeczkę, no to jednak takie dwie kupić, no to tam garnie się, nie?
No ja.
Ale na taką małą mapę Krona to trochę tak dziwnie też, to nie?
Ile one kosztują? Drogie są?
No tak, a wiesz, razem bierzemy 6 rządków, no to trochę jest.
Tak jakbym sobie jakiegoś klasika, nie, może jakiegoś klasika kiedyś. Takiej małej to klasik będzie sam raz. Wiecie co, ja sobie teraz tak powyrównuję te pierdółki, co tutaj tak stoją.
Dobra.
Co?
No i patrz, nie złapało mi.
Czemu?
Nie złapało mi gościa, no.
No ogólnie to fajnie, że mamy jednak te, że u Adama nagrywamy na Wielkopolskiej i tak każdy ma swoją mapę, bo to jednak lepiej. Jak
Tak, zgadzam się z Brączkiem, naprawdę.
niż... Bo tak na trzech na Holzhausen nagrywaliśmy tak trochę do dupy.
Uff.
No tak, troszeczkę lipa, ale teraz już każdy.
No ale to była najlepsza mapa, tak? No, każdy chciał na niej nagrywać, bo to była najlepsza mapa, no prosta logika.
No tak, no a w sumie i tak.
No, teraz w sumie każdy sobie znalazł coś dla siebie i tyle.
Jo, ale i tak nie ma takiej mapy, co by naprawdę mi się podobała, tak wiesz, w 100% jeszcze, nie?
Znaczy wiesz co, ja czekam na tą... Znaczy na pewno będziemy grali na tej czeskiej, nie? Co wyjdzie.
No tak, no to w sumie tak, tylko no to będzie trzeba młody tam pokombinować już bardziej może, nie?
No.
Bo trochę modów już wyszło.
No właśnie teraz najmniej modów będzie wychodzić, bo tam Lechu, z tego co słyszałem, karierę skończył.
Tak, też czytałem.
O Jezus. Tak zwykle.
Czyli takich polskich będzie troszeczkę.
Jak dla mnie nie musi być polskich wcale takich, wiesz, bo na tej czeskiej to raczej...
Znaczy wiesz co?
Ta czeska to takie bardziej, wiesz, już na większe, John Deere czy...
Ale wiesz, taka szesnastka czy taki ZTS by się przydał, nie?
No i on, to akurat tak. Muszę chyba, ja normalnie ja muszę się za młody wziąć.
Ogólnie.
No, dokładnie.
O, ja jestem za tak. Brączek może żeby. Ale tak właśnie takie pytanie, bo ty mówiliście. W ogóle Bociek to coś robi w życiu swoim, czy też zakończył
Nie.
Znaczy wiesz co?
karierę, bo ja
Wiesz co, to jest tak, że on wrzucił film z trzynastki, jeden z trzynastki, jakiś zapowiedź, jakaś gospodarzy, coś tam zapowiedź.
nic nie... Aha.
No.
I kurwa, i do dzisiaj tego filmu nie ma.
Bez kitu, ale było takie coś, że wtedy to tak na przyczepę tak sypało, nie? Fajnie.
No a ja sobie myślę, kurde, fajną zapowiedź zrobię, na pewno jakiś zajebisty film będzie. Uj, nie ma nic.
Właśnie dlatego ja tak od dawna go nie widzę i nie wiem, co się z nim dzieje w ogóle, co nie?
Z trzynastki on zrobił dwa filmy, z mapy swojej, z Boćkowa. No i no, pamiętam, że 60 była i nie mogłem pod górę wyjechać.
No to jakieś boczkowo takie średnie było, szczerze, nie, szału nie robiło.
Jak kusiłem Na Alpach to w ogóle
Tak samo jak na Alpach. <laughs>
A ja jestem ciekawy na Alpach tak 60 się przejechać.
fajnie.
Kurde, ja będę musiał takie coś zrobić. <laughs> A Miki ładnie się widać, naprawdę.
Trochę tu kasza.
Bog.
Kurde, ja już tutaj kończę normalnie chłopaki.
Kurwa, nie no, trochę tu muszę cofnąć, no sorry, ale...
Tak średnio bym powiedział.
No tak średnio będzie.
Ogólnie zostało jeszcze chyba 9 rządków, jak dobrze liczę.
No to...
To akurat ja pojadę w jedną stronę, ty z powrotem i ja chyba jeszcze się cofnę. O, akurat, kurde, wymierzyliśmy aż miło.
Aż miło.
To dobrze, nie?
No tak w pompkę.
Aż miło.
W pompkę.
<laughs> Całkiem w pompeczkę.
No może będę miał 50% na przyczepie.
Najlepsze dwa Adama te teksty. Całkiem w pompkę i aż miło.
<laughs> I dobłe.
No tak, no.
O, i no tak, no.
No tak, no to też.
Właśnie dawno...
A no tak, no to mówił, kto to mówił? Ten.
Jaroszew.
Jaroszek, a jeszcze żyje?
Żyje, żyje, ale dawno go nie widziałem, matko jak...
A co to jest?
A, taki...
Jaroszka nie znasz?
Nie.
Właśnie, jak możesz Jaroszka nie znać, to jest kurde...
Łopie, najlepszy mechanik w całym powiecie u Adama.
Właśnie, w powiecie piotrkowskim to jest najlepszy uczeń nawet. Ja normalnie... Polecam każdemu.
On...
Ej, Adam, czekaj, mi się coś przypomniało.
<laughs>
Jak wy kiedyś na praktykach nagrywaliście jakiegoś typa, co w pompki robił.
No dzięki. <laughs> Dobrą pamięć masz, cholernie dobrą pamięć.
Kurwa, lagi.
Czy to byłeś ty, co pompki robiłeś?
Dobrą pamięć masz. Nie, ja nagrywałem.
Jo, ty, pamiętam, coś było. Jakiegoś dziwnego typa.
Ale ja chyba usunąłem z YouTube'a ten filmik. Ale jak chcesz, to ci mogę go wrzucić.
I wyście się z niego śmiali.
I go ktoś go tam chyba nogą dopychał.
No popatrz ty.
No.
Nie, nie coś ty, nie, ja nie byłem tak brutalny, coś ty.
To Jaroszek był?
<laughs> Ale tak. No, a jak?
A pamiętam, co ty żeś mu też tam włosy szczotką raz mówił.
No ładnie było. Grubo.
<laughs> Pozdrawiamy Jaroszka i pizdokleszcze.
Tak, tak. O Jezus! <laughs> Ktoś ci się przypomniał.
<laughs> Japonka.
O luju. Mm.
Kto? A jo, było, czekaj.
<laughs>
Kamilka.
No.
Brączek teraz wszystkie przypomniał. Nie, ty zobacz, do ciebie się sypie, zobacz.
Jo, ty.
<laughs>
<laughs> Oje.
Było, Adam tam dupkę miał przecież jakąś.
Dup.
Japonka.
Ty, ja się nie cofnę, ty, jak na Alpach.
Ale
Ej, skąd ty, ej.
Zobacz.
że się, bo się nie goliła.
Ej, skąd ty ją wyrwałeś?
<laughs> Z Laponii.
Z Japonii.
Ty czekaj, bo twoja dziewczyna jeszcze będzie to oglądać i co?
Ona wie o tym. O Japonce. Znaczy wie o tym, że ona była, ale że ona Japonka, to nie, no coś.
Że Japonkę miałeś?
<laughs>
<laughs> To są Mikiego, tylko takie, wiesz, myśli wstępne i łudne.
Nieprawda.
Brączek naprawdę?
Adam akurat powrotem weźmiesz, nie? Bo tam masz.
Wiem, no. Ogólnie Brączek naprawdę przez całego tego LPG orałeś to pole?
A co?
Ale jak dokładnie?
Jesteś grubas, naprawdę. <laughs> Lubię ten tekst, jesteś grubas.
Trzykrotne.
Gruba.
Hugiego nie ma, to się rządzi.
Kurwa, no bo minąłem.
Ale o co ci chodzi? Przecież to nie jest mało do orania.
No właśnie nie, ale tak powiem ci, że zacząłeś fajnie tak i myślałem, że już wiesz, skończyłeś, a to ładnie powoli leciałeś.
No wiesz, o naszym tempie, tak?
Wolałem, wiesz, skończyć razem z wami i siedzieć się nudzić.
Nie no, przyjechałbyś tutaj popatrzył, ale ogólnie nie narzekaj, że nie było cię, bo byłeś na Let's Play, nawet ładnie widoczny tutaj jesteś teraz w tym momencie.
Ja poczekam na ciebie.
Dobrze, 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 nie będę więcej narzekał.
Cieszę się, Brączek. O Jezus, jestem ciekawy, ile ja jadę. Czekaj, wyjdę i włączę se chudy. Ogólnie mam 73%, 15,5 tony, kurewi.
Brączek.
Uważaj, kurwa.
A takie mam jedno pytanko do ciebie małe.
No.
Malutkie.
Czemu pługu nie obróciłeś?
Zapomniałem.
<laughs> Naprawdę musiałeś go wydać?
Nie, bo myślałem, że to tak wiesz, specjalnie.
No ładnie. Powiem ci szczerze, że super.
Nie, bo ja wiesz co, zawsze się mylę, z której strony się bruzda robi, jak się odorywuje od miedzy, wiesz, bo ja nigdy nie orałem w realu, to...
Ile masz w ogóle?
Nie no wiem, już wiesz, tak mówię. Nie?
Tak ogólnie, Miki, ile masz tam ton?
Znaczy nie, czekaj, orałem, o nie, nie orałem.
No ja mam 17 ton.
Ja mam 16. O tonę mniej troszeczkę.
Ale ładnie i tak szybko poszło to. Szybko,
Całkiem w pompkę, nie?
Jo, ładnie żeś to zaorał, widzę.
całkiem w pompkę i... Dobra. Lecim na Szczecin.
Ej, a czemu tutaj w pryzmie stoi Holland?
<laughs>
Kurwa, ciii. Ja
Cicho, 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 bo to Brączka. <laughs>
nie zdążyłem skosić.
Weź jak możesz go Brączek tak troszeczkę.
Nie, Brączek, weź, możesz tam na pole go przestawić.
A kurwa, wy chcecie wysypać, nie?
No, no, a jak?
No wiesz, no nie żebym tam był nachalny, czy...
Wiesz co, i tak naokoło przejedź sobie. I tam na pole go, żeby już można kosić później na ziarko.
Ja nie wiedziałem, że to jest pryzma.
Dobrze, dobrze. Miki będzie teraz wysypywał, ale ładnie to wyszło. Dobra, ja ci się tu przesywa, Bronkuś. Mogłeś naokoło jechać, no ale okej. Okay. Czym chata bogata? <laughs>
Tak Bóg Kubie.
Obiłem chociaż Miki. Super.
Kurwa, kto to drzewo tu postawił?
Nie ja.
Super, dobra. Ogólnie piękny lesis.
Ile mamy kiszonki?
Super kiszonka. Zobacz, ile to.
No mamy 9% zupełnie jak los.
Pfu, sam raz do tych.
No, jak Bóg Kubie.
<laughs> A to tam w jednym miejscu nasypał tam, Jebanie. No, to ogólnie...
O, w tym momencie możemy zakończyć tego let's play. Jeszcze nim się rura złoży. I BK, jak stąd do Krakowa.
No.
Jak stąd do Bytowa.
No, to dziękuję za oglądanie tego pięknego odcinka. Brączek jeszcze się ukaże na koniec. Pomachaj widzom ładnie, więc na razie trzymajcie się, papa.
Cześć.
Na razie, cześć.